Łukasz Ostrowski, Sento Pewne Auta Krajowe, witam. Dziś mam dla Was kolejnego w niedługim czasie Peugeota 308 z 2017 roku z silnikiem diesla 1.6 HDI o mocy 120 koni mechanicznych z polskiego salonu. Jeden właściciel, pełen serwis, wszystkie czynności wykonywane w ASO. Śliczny, nie wiem, jak go z bliska Wam pokazać. Granatowy, troszeczkę w słońcu wpada w fiolet. Taki ma lakier. Tak jak wspomniałem, wyposażenie to jest Active. Poznacie z zewnątrz je po rodzaju felg, ale wieje, będą szumy, więc zaraz szybciutko uciekamy do auta, ale złapmy cały samochód z każdej strony. Jak w każdym Peugeocie są LEDy do jazdy. O, wieje, to Wam może pokażę przy silniku. Otwieramy. Gdzie tutaj jest ten guziczek? Jest bagażnik spory, naprawdę jest spory. Idziemy do tyłu. Szybko wsiadamy. Zamykamy drzwi i nastała cisza. Elektryczne szyby z tyłu, są mocowania Isofix, tapicerka Active. Fajnie się wyżej siedzi. O, tutaj ten przód robi całą robotę, no bo takiej stylistyki nie mamy w innych autach, genialnie. Klucz mam. To na pewno go odpalimy i teraz czy się wydostanę? Ha, nie ma blokady. Dobrze. I okej, zamykamy drzwi. Siadamy sobie do przodu. Jak fajnie, że mam 308. Naprawdę lubię te auta. Dobra, odpalamy. Tu od razu radio troszeczkę ściszę. 145 080 km. Tyle do tej pory pokonał samochód, ale spójrzcie na kierownicę. Spójrzcie na dźwignię zmiany biegów, na ręczny. To, co ostatnio przy Astrze pokazywałem. Można pokonać 100 km w 45 minut na autostradzie, a można też pokonać 100 km w tygodniu na kilka odpaleń, kilka zgaszeń, stanie w korku, sprzęgło jedynka, sprzęgło jedynka. Ten wygląda, jakby te swoje 145 tysięcy pokonał na autostradzie. Klamki, plastiki, wszystko naprawdę jest w porządku. Poza tym nikt nie nosił jakiegoś miliona pierścionków, więc ta kierownica jest ładna, nieponiszczona. Co tam moje wzdychanie? Z rzeczy takich ważnych dla Was. Klimatyzacja automatyczna dwustrefowa. Tutaj sobie schowali tempomat, ale jest pod ręką. Jest Bluetooth. Są elektryczne szyby, są automatyczne światła, są automatyczne wycieraczki. Lusterko u góry jest samościemniające. No, normalny samochód klasy kompaktowej, bez jakichś tam braków.
Maska. Tutaj możecie chwilę się popatrzeć, jak gościu walczy, bo nie lubię tych masek otwierać. LEDy do jazdy dziennej. I teraz tak, lwie, czy mnie pokonasz, czy nie? Tu jest w ogóle. Cyk. 1.6 HDI. Też święty spokój. One jeżdżą, jeżdżą i jeszcze raz jeżdżą. Zamykamy. Nic mnie nie potrąci. Nie, tu u mnie jest cisza, spokój. Dzięki, cześć.